Joker zadebiutował w komiksie Batman numerze pierwszym z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Twórcami postaci są Bill Finger, Bob Kane i Jerry Robinson. Historia. Joker zaprezentował się jako inteligentny złoczyńca w debiutanckiej historii z zimną krwią, ale w inteligentny sposób zamordował kilka ważnych osobistości w Gotham, ogłaszał w radiu swoje ofiary, po czym one ginęły mimo ochrony policji, na przykład Henry Claridge został wcześniej otruty toksyną Jokera, a przy Jayu Wildeu Joker krył się w zbroi, skąd użył gazu paraliżującego, żeby obezwładnić policję. Kolejnym celem Jokera był sędzia Drake. Robin powstrzymał klauna przed zamordowaniem Drake'a, ale przypłacił za to słoną ceną. Został porwany przez klauna. Batman namierzył Jokera, ponieważ buty Robina posiadały specjalną substancję, którą łatwo namierzył. Batmanowi udało się przezwyciężyć paraliżujący gaz Jokera, dzięki czemu pokonał przeciwnika i posłał go do więzienia. Przeszłość Jokera poznaliśmy w komiksie Detective Comics numerze sto sześćdziesiąt osiem z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Batman z Robinem prowadzili wykład na uniwersytecie dotyczący Red Hooda, genialnego złodzieja, który skończył karierę w kotle z chemikaliami. Od tego czasu przepadł słuch po Red Hoodzie, uznanego go za martwego do momentu wykładów, ponieważ w uniwersytecie pojawił się Red Hood. Wrócił do podstaw działalności, chcąc kraść drogocenne rzeczy. Batmanowi i Robinowi udało się zastawić pułapkę. Okazało się, że pod maską Red Hooda kryje się Earl Benson. Schwytany przyznał się, że nie jest prawdziwym Red Hoodem. Osobiście go pojmał i przetrzymywał w kotłowni, ale nie wydał przestępcy policji, ponieważ widział korzyść korzystania z kostiumu. Earl zaprowadził wszystkim do kotłowni. Schwytanym przestępcą okazał się Joker. Clown potwierdził, że lata temu działał jako Red Hood i przeżył kąpiel w chemikaliach. Uniknął śmierci dzięki czerwonemu nakryciu głowy, ale część oparów przeniknęła do jego organizmu na stałe, zmieniając jego wygląd. Joker porzucił dawny pseudonim i zaczął działać pod nowym wizerunkiem.